W naszym świecie to, co niezwykłe, często przeczy prawom nauki. Niemożliwe z naukowego punktu widzenia lokalizacje to nie tylko tematy filmów science fiction, ale także realne miejsca, zaczynając od mistycznych basenów z mrocznymi sekretami po enigmatyczne góry. Są to sfery, w których rzeczywistość się zaciera, a to, co naukowo niewytłumaczalne, staje się niezaprzeczalnie prawdziwe. Dziś przedstawimy kilka magicznych miejsc, które istnieją naprawdę. Wrząca rzeka Amazonki. Wrząca rzeka, znana lokalnie jako Shanay Timpishka, znajduje się głęboko w bujnym i różnorodnym biologicznie lesie deszczowym Amazonii w Peru. Ta niezwykła woda, płynąca przez sanktuarium Majów do sanktuarium Jaku, wyróżnia się na tle innych, zyskując przydomek wrzącej ze względu na wyjątkowo wysoką temperaturę. W przeciwieństwie do konwencjonalnych rzek, a nawet do reszty Amazonki, Shanay Timpishka osiąga temperaturę wystarczająco dużą, aby spowodować poważne oparzenia u każdego żywego stworzenia, które zapuści się do jej wód. Niektóre części rzeki mogą osiągnąć temperaturę nawet do dziewięćdziesięciu trzech stopni Celsjusza. Społeczność naukowa aktywnie angażuje się w odkrywanie tajemnic tego miejsca. Wstępne hipotezy sugerują, że podziemna aktywność geotermalna, taka jak wulkaniczne źródła ciepła, może przyczyniać się do podwyższonych temperatur. Trwające badania mają na celu zrozumienie procesów geologicznych, które doprowadziły do tego zjawiska i jego wpływu na otaczający ekosystem. Wrząca rzeka jest urzekającą zagadką w sercu Amazonii i rzuca wyzwanie naszemu rozumieniu świata przyrody. Morze Sargassowe. Na środku Oceanu Atlantyckiego można znaleźć jedyny w swoim rodzaju spektakl. Morze Sargassowe wyróżnia się swoimi osobliwościami. Po pierwsze, nie ma żadnych tradycyjnych linii brzegowych, co odróżnia je od konwencjonalnych mórz. Jego granice wyznaczają prądy oceaniczne, a nie stałe masy lądowe. Prądy tworzą zamknięty system cyrkulacji, w wyniku czego powstaje rozległy zbiornik wodny bez pośredniego połączenia z granicami lądowymi.
Tajemniczego uroku dodaje rozpowszechnienie się sargassum, unikalnego rodzaju wodorostów. Morze znane jest z gęstych mat brązowych alg, które nie tylko przyczyniają się do dziwnego wyglądu morza, ale także służą jako kluczowe siedlisko dla różnych organizmów morskich, takich jak ryba sargassum, która przystosowała się do rozwoju wśród tych dryfujących kolonii wodorostów. Również w przeciwieństwie do dynamicznej i stale zmieniającej się natury wielu innych regionów oceanicznych, Morze Sargassowe zachowuje względny spokój. Dodaje to morzu enigmy, tworząc poczucie ponadczasowości. Wielka błękitna dziura. Belize słynie jako miejsce wypoczynkowe, ale dla wczasowiczów gigantyczny lej krasowy na środku oceanu może być równie zachęcający, co przerażający. Położona u wybrzeży Belize wielka błękitna dziura jest cudem natury, który urzeka swoim rozmiarem i głębokością. Ten ogromny, podwodny lej o okrągłym kształcie znajduje się w pobliżu środka rafy. Uformowana podczas minionych epok lodowcowych, kiedy poziom mórz był niższy, jest zapadniętym systemem jaskiń, tworząc oszałamiające zjawisko morskie. Niektórzy twierdzą, że jest w stanie pochłonąć przedmioty, które zostaną tam wrzucone. Wielka niebieska dziura może pochwalić się ciemno-niebieskim kolorem, który dramatycznie kontrastuje z jaśniejszymi odcieniami otaczającej rafy koralowej. Zanurzenie się w jej głębinę ujawnia skomplikowaną sieć stalaktytów i stalagmitów, pozostałości systemów jaskiniowych oraz geologiczną historię. Wodne królestwo jest zamieszkiwane przez różne gatunki morskie, w tym rekiny, oferując nurkom spektakularne podwodne wrażenia. Jako obiekt wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, miejsce to jest nie tylko zapierającym dech w piersiach cudem natury, ale także cennym miejscem dla badań naukowych oraz odkryć. Racetrack Playa. Położony na rozległym obszarze Parku Narodowego Doliny Śmierci w Kalifornii, Racetrack Playa to wyschnięte dno jeziora otoczone wspaniałymi pasmami górskimi. Miejsce to słynie z tajemniczego i urzekającego zjawiska przyrodniczego, jakim są skały, które wydają się poruszać po jego płaskiej powierzchni, pozostawiając za sobą długie ślady.
Ruch nie jest ciągły, może się zdarzyć sporadycznie, pozostawiając skomplikowane wzory w drobnoziarnistym osadzie. Przez lata ruch skał pozostawał tajemnicą, ponieważ wydawały się poruszać bez żadnej siły zewnętrznej. Ostatnie badania naukowe wykazały, że zjawisko to występuje podczas rzadkich warunków zimowych, kiedy plaja pokrywa się cienką warstwą lodu. W takich okolicznościach skały poruszają się przy pomocy lekkich wiatrów, skutecznie żeglując po oblodzonej powierzchni. Wzgórze magnetyczne. Magnetyczne wzgórze w Moncton w Kanadzie usytuowane jest na obrzeżach miasta wśród jego malowniczego krajobrazu. Główną atrakcją tego miejsca jest kłopotliwe złudzenie optyczne, które pozornie przeczy prawom fizyki. Gdy kierowcy zbliżają się do określonego punktu na wzgórzu, przełączają swoje pojazdy na neutralny bieg i to właśnie wtedy pojawia się niewytłumaczalne zjawisko, jakim jest to, że samochody wydają się toczyć pod górę. To surrealistyczne doświadczenie rzuca wyzwanie konwencjonalnemu rozumieniu grawitacji. W rzeczywistości jest to percepcyjna sztuczka spowodowana ukształtowaniem otaczającego terenu, która sprawia wrażenie ruchu pod górę, podczas gdy zbocze w rzeczywistości opada. W każdym razie magnetyczne wzgórze przekształciło się w miejsce, które przyciąga dociekliwe umysły z całego świata. Jest to centralny punkt naukowej ciekawości i publicznej fascynacji, a entuzjaści i ciekawscy podróżnicy dzielą się swoimi relacjami z tego przeciwstawiającego się grawitacji miejsca. Morze Gwiazd. Ten wizualny cud jest położony w objęciach wyspy Watho na Malediwach. Morze Gwiazd to niebiański spektakl. Gdy słońce chowa się za horyzontem, spokojne wody otaczające wyspę ożywają dzięki naturalnemu zjawisku, które urzeka zmysły i wykracza poza codzienność. Można tam dostrzec fale oceanu wypełnione gwiazdami. W rzeczywistości sercem tego hipnotycznego pokazu jest bioluminescencyjny fitoplankton, mikroskopijne organizmy zamieszkujące wody. Te maleńkie istoty emitują promienną niebieską poświatę, a gdy się poruszają, plaża staje się płótnem pomalowanym barwą tych żyjątek, tworząc nieziemską atmosferę.
Po zmroku Morze Gwiazd przekształca wyspę Wadho w królestwo magii i cudów. Gdy fale delikatnie uderzają o brzeg, fitoplankton reaguje, rzucając niebieski blask na plażę. Kiedy wyspa oczarowuje i mistyfikuje pod osłoną nocnego nieba, odwiedzający mogą przeżyć doświadczenie jedyne w swoim rodzaju. Diabelski basen w Australii. Położony w obrębie Babinda Boulders w Queensland i otoczony bujnym lasem deszczowym oraz uderzającymi granitowymi głazami, Diabelski Basen w Australii słynie z tajemniczo głębokich i zarazem spokojnych wód. Tym, co czyni diabelską sadzawkę szczególnie dziwną, jest jej nienaturalnie głęboka otchłań. Głębokość basenu w połączeniu z ciemnymi, odbijającymi światło wodami tworzy iluzję nieskończoności. To zjawisko optyczne w połączeniu z gęstym lasem deszczowym nadaje basenowi nieziemską i niemal nadprzyrodzoną aurę. Legenda głosi, że miejsce to jest nawiedzane przez duchy aborygeńskich kobiet, które spotkał w okolicy tragiczny los. Diabelski basen z głębokimi, spokojnymi wodami i otoczony starożytnym lasem deszczowym pozostaje urzekającym i tajemniczym spektaklem przyrody w sercu Australii. Tęczowa Góra. Położona w peruwiańskich Andach Tęczowa Góra jest zapierającym dech w piersiach cudem natury. To, co odróżnia ją od innych, to żywa i różnorodna gama kolorów, które rozciągają się na zboczach. Bogate w minerały gleby i osady tworzą hipnotyzującą paletę czerwieni, żółci, zieleni i fioletu, dzięki czemu jest to oszałamiające wizualnie i unikalne zjawisko geologiczne. Uderzający wygląd przypisuje się skomplikowanemu oddziaływaniu różnych złóż mineralnych na przestrzeni milionów lat. Warstwy skał zostały wyrzeźbione przez siły natury, odsłaniając kalejdoskopowe piękno gór. Rainbow Mountain zyskała międzynarodową sławę jako cel turystyczny. Miejsce to ma również znaczenie kulturowe, ponieważ znajduje się w pobliżu szlaku pielgrzymkowego Ausangate. Zbieżność naturalnego piękna i historii kultury sprawia, że Rainbow Mountain jest urzekającym i poszukiwanym miejscem zarówno przez poszukiwaczy przygód, jak i entuzjastów przyrody. Znacie inne enigmatyczne miejsca na świecie? Dajcie znać w komentarzu, a jeśli podobał Wam się odcinek, zasubskrybujcie kanał po więcej ciekawostek. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!